Dobra jest.
O, elo, elo, ty.
No, co tam kurwa?
Nic, ty. E, musimy zrobić tak, że żebyś ty miał pięć gwiazdek, nie?
O kurwa, no.
To będzie wtedy jebać, a ja mam trzy gwiazdki, to będzie PiS.
No, dobra.
Będzie osiem gwiazdek M M R poziom trudności. Ogólnie ta afera, ta Pandora Gate, to ona dotyczy ogólnie youtuberów, nie?
No, no, no. Tak, tak.
E, ten, bo by mi kamy, ka, kanał zamknęli, bym musiał, wiesz, iść, kurde, do roboty normalnie, do fabryki iść.
Haha, no.
E, ten, bo normalnie, wiesz, ten filmik, co jeden tam z pierwszych, co graliśmy w Hunta kiedyś, goła dupa co było, to normalnie człowieku Wardęga do mnie wypisywał, wiesz, się pytał, czy ja wiedziałem, czy ja nie wiedziałem, wiesz.
No, no, no. W ogóle mnie rozbraja teraz ta sytuacja, że wiedziałeś, a nie powiedziałeś. <laughs> I tam afery robią komuś, że wiedział, a nie powiedział, ty.
A, wie... No, bo to jak w tym powiedziałem, dziadek wiedział, nie powiedział, nie?
No.
To było, że siała babka mak, nie wiedziała jak.
No.
Dziadek wiedział, nie powiedział, za to w kozie będzie siedział.
I... Ta, i dostał wyrok.
No, trochę to powiedzenie to ma trochę z, z, znamiona Pandora Gate.
No.
Jak ten, Robin Hood.
Robin Hood.
Ty, dawaj zrobimy tak, że ja jabłko se postawię na głowie i ty z, i ty z łuku.
A no. Dynie.
No, dynię, a ty z łuku strzelisz. Zjechał na dół.
Tutaj byli.
On zjechał na dół.
Spoko, spoko.
Jest drugi.
No nie widzę.
Gdzieś tu jest, wiesz.
Wiem, że musimy, kurwa. Dobra, zginął z łuku.
Kurde, nie mam przeładowane.
Nie widzę go. Oznaczaj mi, no, no, no.
No tam gdzieś jest.
Tu jest za winklem. O nie, no naprawdę! Ja pierdolę, ty.
No patrz! No kurde, tyle co on wyłapał, to ja nie mam pytań ode mnie, ty.
Mm.
Co za gość. I... Ty, jest gracz.
Dobra, idę.
Dostał.
Kurde, już trochę daleko jestem.
Kurde, jeszcze mnie zatruła te... No i ja! Ale jestem głupi, słyszałem typa, no ja. Ale jestem słaby, ty. Jeszcze się wys... Abym go zmiótł, cholera, bo... Weź z tego okna może wyjść, bo cię... Ale skiepsiłem masakrycznie.
Tu jeden zabity jakiś jest.
A, to ja się w takim razie stradowałem z jednym. A, no.
No i, i tu jakiś drugi przybieg w takim razie.
Aha, dobra, to widzisz. To może jego koleżka, ale to ja nie rozumiem.
Zaraz czapę dostanę pewnie.
Eee! O. A,
Ole fart, ty, został mi skrawek życia, ty.
a ty go zabiłeś?
Tak, tak.
Stary, ja w ogóle nie wiedziałem, co jest grane, ty, ja... To już mi się nie chce grać tymi...
O, oni już na wyjście idą, widzę typa.
No.
Dostał. Jeden w locie.
Dostał.
Tu za tym kamieniem są.
No.
Dostał jeden znowu.
Muszę się leczyć.
Zabiłem chyba znowu drugi raz gościa. Dobra, jeden leży tutaj.
No.
Na dwóch leży, ty.
To jest...
Ja tam wiadomo, jak ktoś ma takie zapędy, to jebać go, ale to nie, to nie YouTube i nie ludzie są od tego, żeby to rozstrzygać. Tylko jak masz takie dowody jak Wardęga, to się idzie z tym na prokuraturę i to się robi w cieniu, kurwa, sądy niech działają.
Tak.
No ale wiesz, jak to jest, no.
Ja na przykład, ja na przykład jak oglądałem tłumaczenie tego Boxdela, to ja go tam rozumiem trochę, wiesz, no kurde, że napisał jakieś głupoty na czacie jakimś, wiesz.
No.
I oni, kurde, stracił, wiesz, tą wszystko. Powiem ci, to jego mi tam, znaczy szkoda, ja tam, ja tam za nim specjalnie nie przepadam w ogóle, nie, ale... O, myślałem, że gracz się skrada, ja pierdzielę.
Ta gra to ma człowieku znamiona, człowieku z jakiegoś horroru, ty.
O kurde.
Koleżka sprzedał takie info, że chyba w przyszłym roku będą usprawniać grafikę w tym, w Huncie.
Tak, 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 będą, no. No, no, no. Nowy silnik będzie, no.
No, to grubo będzie, powiem ci, bo wiesz, bo mi się teraz nawet grafika podoba bardzo.
Nowy silnik, ma być nowa mapa z nowym bossem chyba. Póki ludzie kupują skórki, to się gra rozwija.
Gra się może rozwija, ale yy, jeszcze samemu by się przydało rozwinąć w tą grę.
Aha, no.
A ja się cofam do tyłu.
Mm. Ja się cofam do przodu.
Tak. Fajną masz tą giwerkę ten.
Aha, a jak naciśniesz I, to masz inspekcję broni, jak I naciśniesz.
Z, z brzozy.
Ale nie wszystkie skórki mają.
A, wie, a słyszałem, że to jest nowe. No, no ten fajny. No, no, dobre, dobre, ty, ja pokaż.
No. No i widzisz, schować się taki typ. I zadowolony. No dobra, mamy czas.
Dobra, biegnę.
No, no, no. Ja nie wiem, czy on gdzieś właśnie pod tobą teraz nie, nie, nie będzie, kurde, skucany właśnie.
O, dostałem! Skądś mnie zabił, kurde. Ale nie wiem skąd. Ma kuszę jakąś.
No, no właśnie, kurczę z shotgunem.
E, wydaje mi się, że on jest gdzieś po, po lewej tego budynku.
On...
Gdzieś tam, w tam.
Albo pod tobą gdzieś był.
No może, chuj wie, bo widzisz, na tym daszku mnie zabił.
Jest, widzę go.
A, no, no. Dobra. On cię chyba sprzątnie. Chyba grubo. O, strzela do mnie.
Tak, tak, tak. Zabity. I boss na biało. Chłopie, z wyskoku go zabiłem, ty. Leciałem z dachu i w locie.
Gdzie on, gdzie on był?
Tutaj.
A.
Czekaj, rozwalę tego bięcha, bo on mnie tu... A nie mam czym. Masz jakiś dynamit?
Nie.
Czekaj, gdzieś tu widziałem pomarańczową skrzyneczkę.
O, on ma be baseballa miał, patrz.
No, na blisko.
To można wziąć ten, żeby walczyć z bossem.
O, no, no, no. W sumie nie głupi pomysł.
Ty, co mnie zabiło?
Nie wiem.
Kusza!
No, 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 jest tu ktoś.
Ty, on się podniósł sam chyba.
Może być. No, dojechałem go.
I... Ja, ostro, ty, ale fart. To orient... Musisz na niego orientować jeszcze, wiesz.
Tak, tak.
Co za gość, ty. Kompletnie o tym zapomnieliśmy, ty.
A lipa, bo jestem...
Chyba, że on...
A jest lipa, bo jestem w środku.
Chyba...
Nawet jak chciałbyś mnie podnosić, to tam boss będzie. I wiesz, i tu masz bossa, a tu masz gracza.
Wiem, wiem.
Jest kompletna lipa, ty.
No wiem, no poczekam z dwie minuty.
No. Chyba że masz jeszcze coś, żeby, żeby rzucić, podpalić. Chuj wie, nie wiem.
Kurde, go zgubiłem z oczu.
No. Jak żeś go skosił ostro, ty, masakra, ładnie tu go.
Buddy, don't revive. It doesn't make sense. No ja zauważyłem, że ja często ginę przez to, że właśnie raszyk. To trzeba na spokojnie, ty. Wybadać, wychodzić gościa, wiesz. Tam boss jest, ty. Ja tam wjeżdżam z tym shotgunem do środka. Wjeżdżam na rympał puzon. No, ale na strzała mnie zajebał, ty.
A, ha, pięknie, ty.
Ja nie przyuważyłem go.
Ale mordo, ja mam... O, ale żeśmy zagrali.
No.
Człowieku, no, masakra. Dobra gierka, no. Lecimy, ty.
Ruriken.
Zabity jeden.
O, no i dobrze.
Jest drugi na dole. Zabity drugi.
No i elegancko, panie. Tutaj był gość.
Inna, inna ekipa jest, mordo.
Gdzie?
Plecy, plecy, plecy.
Oznaczaj, oznaczaj. Twoje plecy, dobra, wycofuję się trochę.
No kurde!
Pierdolę, jak on mnie tu tak podszedł nagle, kurwa, gdzie... Nie wiem, nie rozumiem tej gry czasami.
Że te, e, mogę być winna grosika?
No.
Uff. No kurde, to jest bzdura na kuckach. Y...
No, one, osta one ostatnio, te kruki są dziwne.
Dobra, robię trochę hałasu i to.
Tak, ktoś tu chyba podchodzi do mnie. Nie, do ciebie to chyba strzelają. Nie wiem w sumie, gdzie to strzela, ty.
No, oni w środku się strzelają chyba.
Nie, no, ktoś do kogoś, do czegoś strzela.
Dobra, spadł na dół ktoś.
Oznaczaj, oznaczaj, bo ja nie widzę.
Na dole jest tu gdzieś. Kurde, przycelował mnie. Ja myślałem, że go zabiłem, ty.
Ten z dołu?
Tak.
Dziwnie podbiegł i ucichł, ty.
Jest, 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 widzę.
A, u mnie. U mnie są pode mną?
Nad tobą.
Pierdolę. To ty nie widziałeś, jak on na mnie zeskakuje?
Widziałem, ale nie miałem tak dobrego cela, żeby go trafić, nie? Dopiero...
Po lewej będziesz miał też gości. O, o, podleczył się. A tu zabiłeś kogoś.
Tak.
No on jest na moim ciele. O. O, jest tam, jest tam, był tam. Jest, jest. On mnie nie podniesiesz teraz, nie? Na górę ci wchodzi. Zszedł na dół znowu. Uważaj, uważaj, rzuca ci coś, uważaj.
Aj, kurwa.
Ty nie słyszałeś tego, że on rzuca coś?
Ja słyszałem, no ale gdzieś musiałem uciec, a chciałem, wiedziałem, że on tu idzie, ale kurwa. Mm. Ale kurwa, wyłapał ode mnie tam dwa strzały wcześniej i przeżył, kurwa.
Tu jest taki spot, że ludzie wchodzą czasami i zabijają i nikt nie wie skąd, kurde, że patu. Nie wiem, czy mi się tam uda wejść, nigdy nie próbowałem. Oj. A tutaj o, ktoś se kłóca, ty.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
No właśnie. <laughs> A na górę patrz.
A... Aha! Ty!
Ty i se, kurde, gość se kłóca i se strzela do ludzi, oni nie widzą, bo to nikt tak nie patrzy wysoko, nie?
No, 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 ty, dobre.
Kurwa, jeszcze się uszkodziłem.
Kozak, ty.
Jest?
No, w drzwiach.
Kurde, nic nie widać w tych drzwiach.
No nie widać właśnie, no. Zabity w oknie u góry.
O, zabity, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Nie wiem, strzelać myślisz? Kuszę ma. Zabity jeden. Muszę się leczyć. Jeden jest jeszcze znowu w zielonej koszuli. Tutaj jest baba.
Zabita.
Dobra, ja do zombiego. O, nie mogę trafić, ty.
Spokojnie, to weź kastet i go kastetem roz.
Oj, ładnie, ładnie.
Pam, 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 pam. I chuj, wszyscy leżą. Ja kiedyś, jak już mi się ta gra tak znudzi, że mi się w ogóle nie będzie chciało grać, to sobie zainstaluję cheaty i kurwa będę tak właśnie stąd tu sobie będę strzał, stał i zabijał wszystkich na mapie.
A, nie, ja wiem, ale przecież jest jakiś anti-cheat program tutaj.
No, no i co z tego? Wszystko do obejścia.
No ale, ale, a jak to można, skąd te cheaty wziąć? Bo ja bym sobie już teraz w takie wziął.
Ale to wiesz, zbanują ci konto Steam, będziesz musiał nowe konto, nową grę kupić, jak już cię zbanują, nie?
A.
Jak do, dojdą do tego, że już masz te cheaty, co nie? Bo to widać, nie? Gracze cię zaraportują.
A.
Dostaniesz bana i see ya. Ptaszniki.
Łe?
O właśnie, czekaj, ja muszę wodnika zabić.
Jest gracz! Mordo, skrada się.
Spoko, spoko.
Kurwa. Wyłapałem od niego.
Dostał głowę, jest tutaj. Podejdź do niego może. To ty?
Ja. Bo wydawało mi się, że go widziałem w krzakach ruch.
On dostał głowę. Jest tutaj, ale to solo, to się podniesie pewnie zaraz.
Nie, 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 tam jest ktoś jeszcze jeden. Ktokolwiek to był, on się po...
Wiem, że był dźwięk głowy.
A. Ale ja widziałem, że się ktoś ruszał, tak jakby, że no ktoś się podniósł, nie?
No dobra, tam jest wskazówka. Jest na górze gość.
Kurwa, nic nie widzę.
Dostał. Nie wiem, czy nie zginął przypadkiem. Muszę się leczyć. Ktoś na dole chyba.
Tam za tym, tam za tym płotem, co jest, to on dalej tam jest.
Jest tutaj. No ja pierdolę, jakiś mnie inny zabił.
Tak, tak.
Wymieniłem się z nim. Jestem w sumie bezpieczny chyba. Ale to i tak oni już tu się zbiegają. Oni tam po lewej byli, no tam o, był jeden, ja się z nim wymieniłem. Dałbyś radę mnie podnieść, jakbyś się tu po lewej schował. Za tymi, tymi skrzyniami. On tam leży właśnie, no. Już od lewej cię podchodzi. Dobrze, ajajaj.
Aj, kurde.
No za daleko późno zawsze jesteśmy od siebie, bo to jak jest kurwa, tak trzeba mieć kąty, żeby wiesz, dwóch gości było, no ale i tak gdzieś byłeś, nie widziałeś tego typa.
Teraz byliśmy bli... teraz... Ale... No ale no, to akurat ty go widziałeś, ale byliśmy blisko tym razem.